Dzień dobry, nazywam się Marcin Żurawski i chciałbym zaprosić Was do świata zamówień publicznych. Z pewnością spotkaliście się z takimi pojęciami jak wykonawca czy przetarg, chociażby czytając o y, kolejnym opóźnieniu budowy autostrady czy kolejnym nierozstrzygniętym przetargu na remont y, klatki schodowej. Czym jednak są te zamówienia publiczne i czy przykładowo wójt gminy czy prezydent miasta mógłby podpisać umowę z dowolnym wybranym przez siebie wykonawcą, na przykład tym, którego logo jest bardzo kolorowe i bardzo mu się podoba. O tym i o innych problemach będziemy mówić na tym kanale i będę pisał na profilu, na Instagramie, na Facebooku. Gorąco zachęcam do śledzenia. Od około dziesięciu lat interesuję się zamówieniami publicznymi, zarówno ze strony teoretycznej, jak i praktycznej. Odbywałem praktyki u, w jednostce samorządu terytorialnego, więc poznałem tą perspektywę ze strony zamawiającego. Odbywałem również praktyki w Urzędzie Zamówień Publicznych. Poznałem działanie Krajowej Izby Odwoławczej od kuchni, a ostatnio poznałem perspektywę od strony wykonawcy, działając jako prawnik in-house. Jestem również radcą prawnym oraz doktorem nauk prawnych. Serdecznie zapraszam do śledzenia kanału, profilu oraz Instagrama. Dziękuję bardzo.